Ale chmury, kurczę, siemanko, witam was serdecznie. Dzisiaj ten dzień, w którym prawdopodobnie odpalimy grilla lub nie. Zaraz tutaj będzie 3,5 metra betonu, z którym będziemy walczyć. Ale chmury, kurde, oby nic się nie działo. Jadę po folię. Muszę wysypać na folię po prostu beton, który będzie za jakieś 30 minut. Pani mnie obudziła. Ja sobie myślę, kurczę, może ustawię na 6:20 budzik, ale 6:01 już był telefon. Zdążyłem tylko żaluzję szybko otworzyć, roletkę i zobaczyć, czy pada, czy nie pada, jak wygląda niebo. Kurczę, nie wiem, czy nie przedobrzyłem. 3,5 metra. Kupię folii może, ale jak na środku chodnika 3,5 metra betonu zmarnować, to trochę lipa. O nie! W sobotę jest od 7. Kurczę, mam nadzieję, że przyjedzie z 15 po 7. Dobra, jadę, uczepię, może przyczepkę, coś się przygotuję delikatnie. Cicho, kurde, pobudzicie sąsiadów. Czy wy widzicie to, co się dzieje? Kurde, mol. Ale jest pochmurno, deszczyk delikatny pada. Nie, ja się nie poddam. To nie o to chodzi. To chodzi o to, żeby, kurczę, płynnie jakoś przejść przez to. <laughs> Widzę, że to jest próba. Test, sprawdzenie. Czy wytrzymamy? Wytrzymamy. Przestało padać. <laughs> Ale sztynks. Wiecie co? Miki tak ma, że mówi słowo, które... Tutaj nie ma promocji. Słowo na początku mówi, a później nie. Na przykład nie idę nie mówi, tylko idę nie. Zauważyłeś, Damian?
Tak.
No, albo mówi, nie dzień dobry, tylko dobry dzień.
Ma takie akcje, że ten... Ale to mu przejdzie. Nie ma co się przejmować. Jak nie przejdzie, to będzie tak już mówił całe życie, tak? Mati, Miki, będziesz mówił całe życie? Chodź tutaj.
Wiesz, że tutaj jest dużo taczka jest. Pamiętasz taczkę, jak wywróciłeś? Pamiętasz?
Tak, tak, tak.
Chodź. O tak wywróciłeś.
Wiem.
I patrz, żyłki są, można się potknąć, paliki wbite, o takie ostre. Wiesz? A ostatnio pani jakaś pytała, bo oglądała, jak się urodziłeś i pytała, ile dzisiaj masz lat. I co, Damianku?
Dalej lecimy. Nie wszystko.
Ale teraz będzie schło, bo słoneczko piękne. Ale ogólnie ten. Ale ogólnie <clears throat> zaraz będziemy przy finiszu. Poziomowanie zaraz, co?
Tak.
Trzeba zostawić staczkę <laughs> na poziomowanie, co? 3,5 metra towaru było sześciennego. A zostało pewnie z metr. Ale już widzicie, jakiś tam zarys jest. Mięśnie coraz słabsze.
No. Nie te lata! Nie ma. Nie ma! Kogo? Nie wiem, kto to był, ale siema krzyczy. Otworzył okno, siema, macha ręką.
Może to twój widz.
Co?
Może to twój widz. Bo już wystąpiłeś parę razy na kanale.
Nie. Byłem parę razy?
Parę razy ostatnio grałeś w piłkę.
Tak.
Serio. Nie pamiętasz, co?
Nie.
Damian, pracujemy. <laughs> Pracujemy, Damian. Już masz jeden gotowy, tak?
Tak. Jeden jest. Do siłownika.
Tak, aby wiesz. Zaczep go, zasypujemy i tyle.
Dobrze, Damian, gadasz.
Robimy kosteczkę i się normalnie chodzi teraz, później będzie.
Sysia cię woła, idź. Idź. Była jakaś metoda, żeby się nie zwijało, widziałem na filmiku.
No to jak się tam zwieje trochę, to tam teraz to luz.
Dobra, o tu dawaj, o. O tu. Jak coś, to utniesz jeszcze i kabla mamy nadwyżkę.
Mam ciulowe te obcinaczki.
Idź do mamy.
I dwie.
Jedź. Jedź do mamy. Musisz umyć już, misiek, mu ten, bo zabetonują mu się sznurówki. No, chodź, zaniosę cię. Zaniosę. A nie da się zamknąć domu?
No jak on umie otwierać?
No to zamknij tamte drzwi, misiek, następne. I zabierz klucz.
A masz klucz?
No, w któryś drzwiach jest. Co, trochę wysoko?
Nie no, dobrze jest, ale...
Dobra, tam troszkę wyżej, nic się nie stanie. Może trochę za wysoko. To na wjeździe może być wyżej, tam ugniecisz. <laughs> Bo tu się zgrata druga też, patrz. To będzie ładniej, bo druga się zgra tak o. Wiesz, o co chodzi.
No nie, no tak pewnie no.
Damian? To co? Względem tego krawężnika ile robimy?
Na równo.
Równo.
Z krawężnikiem.
Idealnie równo. Zróbmy centymetr niżej. Bo tu trochę ziemia, wiesz, ona trochę może spadać. Bo wiesz,
Wtedy krawężnik będziesz miał schowaną kostkę w krawężniku. Centymetr jak zrobisz. A jak zrobisz równo, to już przynajmniej równo będzie.
no to musimy ze dwie przyczepki jeszcze piasku dowieść. Dobra, obstawiamy o te 6-metrowe te. Wymierzamy, drugą żyłkę robię. Jest żółta tam za ścianą, tam w samym rogu. 15, jeszcze dzień długi.
Tak.
Układamy już powoli, ale... Ach, zmiany to kurczę, nie wiem, czy one na dobre wyjdą. Bo tutaj może być delikatny. Tu na przykład w tym miejscu, tam jest mniej tego, tu już też tak mniej. Czy on będzie mocno widoczny? Trochę będzie. Tam troszkę dołek.
Co ty, Andrzej, robisz?
Nie wstydzę się pokazać, że poprawiam, bo mimo wszystko będą widzowie oglądać i nie chcę, żeby takich delikatnych dołeczków było. Chociaż z tą stronę do ulicy, no nawet wypadałoby, żeby troszkę tam spadeczek był, no nie? Ale tak jakby tutaj spadek idzie, dołek i znowu wychodzi. A Damian mówi, woda będzie stała, więc pokaż majstra tam.
Bo mówię prawdę.
Właśnie o tym bechatonie, co mówiłem, że nam zostało 10-11 metrów z myjni. Sylwia postanowiła, że po prostu musimy to wykorzystać, a ja się na to zgodziłem.
Bardzo dobry pomysł, bardzo dobry.
Ogólnie Sylwia powiedziała, że decyzje mało ważne podejmuje ona, a te bardziej ważne ja. Ale w naszej rodzinie nie mamy ważnych decyzji. No.
Chyba wtedy raczej, kiedy nie chcę jeszcze.
Nie, no wiecie, że co. Wiecie, o co chodzi. Nie, ale już paseczek nabiera kształtu. I to takiego okrągłego.
Jednym kołem dzisiaj wiedzie.
Nie. Wjedziemy wszystkimi kołami jutro. Dzisiaj nie.
Nie za wąski? Nie miał być jeszcze szerzej?
Dwa koła misiek się zmieszczą. Tylko zobacz, miało być 50, a brakuje 2 centymetrów. Nie, no dwa koła, no szerokość 2,5, półtora to gdzieś... Wiem, że mało widać, ale będzie kolejny odcinek. Będą kolejne sytuacje. Idę się z chłopakami pożegnać, bo już nie chce mi się nic. Po prostu nie chce mi się nic. Cześć, Damian.
Co?
Cześć.
Nara.
Cześć, Mati. Cześć, Sysia. I rozpaliliśmy grilla. Chociaż...
Dlaczego ty się żegnasz, jak my jeszcze będziemy robić do drugiej?
No, ale właśnie nie chce mi już się gadać, bo czuję właśnie, że transport to jest jednak ulga. <laughs> Siemano, trzymajcie się.